Witam, dziś zrobimy sobie zapiekankę z cukinią i kurczakiem. Bardzo prosta zapiekanka, dziecko nawet to zrobi. Ale zanim przejdziemy do przepisu, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to. Naprawdę mogę Cię czasami jeszcze czymś zaskoczyć. Teraz akurat gotujemy z cukinii, bo mamy tego bardzo dużo na ogrodzie, ale będą też inne przepisy, więc zapraszam bardzo. Ja do zapiekania użyję sobie dzisiaj takiej formy do tarty, ale w czym to sobie zapieczecie, to nie ma żadnej, żadnej różnicy, byleby tego nie było jakoś horrendalnie wysoko. Ma to być taka fajna, cienka zapiekaneczka akurat na talerz. Okej, całej cukinii nie zużyję, bo jest bardzo duża, tak mi się wydaje, ale kroimy plastry, półcentymetrowe plastry cukinii. Ok, na razie wystarczy. Ok, tak to teraz wygląda. E, jedziemy dalej. Ja tutaj mam dwie piersi z kurczaka i pokroję je po prostu w ten sposób, że będę skrawał takie, takie cienkie płatki, zobaczcie, mięsa. Powiedzmy do centymetra. Taka grubość by musiała być, żeby nam się to fajnie yy, później upiekło w tej cukinii. Kurczak załatwiony. Teraz ja go tylko delikatnie posolę i posypię przyprawą kebab gyros. Jak mówiłem, przepis bardzo prosty, bez kombinowania. Teraz wezmę cukinię, ją też troszeczkę posolę. Dodam pieprzu, też wszędzie. Ok, i teraz układam kurczaka na cukinii. Można by tego kurczaka też z drugiej strony obruszyć, ale z jednej też wystarczy. To jest tak cienki płatek, że będzie ok. E, teraz pokroimy sobie mozzarellę. No i jak już wspomniałem, tutaj mam moją mozzarellę. To są normalnie tak kulki w wodzie. E, I teraz można ją porozrywać rękoma, ale ja chcę sobie to pokroić. Akurat do tej zapiekanki sobie pokroję. Drugą na razie jeszcze zostawiam. I tak gdzieniegdzie po prostu A tą zjem. Mm. Jak ja to lubię. No i znowu biorę cukinię. Układam. Oczywiście zostało mi jeszcze trochę kurczaka. No i mam jeszcze jedną mozzarellę, tak? Dobrze, i tak wygląda nasza zapiekanka, ale ta zapiekanka nie byłaby taka dobra, jak jedna rzecz, którą musimy tutaj teraz dodać i zrobić. Mam tutaj dwa jajka, które musimy sobie dość dobrze posolić. Dodać pieprzu. Dodać trochę tej przyprawy kebab gyros. Można już je na tym etapie rozkłócić. To ja wezmę dwa widelce, będzie szybciej. Teraz wezmę śmietanę osiemnastkę, taką śmietankę osiemnastkę, taką do zup i sosów. Naleję około sto mililitrów. Oczywiście jak chcecie, możecie trochę więcej, to nie ma problemu. Wymieszam z tymi jajkami. I teraz wlewam na zapiekankę. Dam jej chwilę, niech ona wszędzie dotrze, gdzie ma dotrzeć. Nie musi to być jakoś specjalnie polane, idealnie. Tak jak jest, jest super. Jeszcze chwilę tylko. Niech ona sobie wszędzie dojdzie. I wrzucę do piekarnika na sto dziewięćdziesiąt stopni na jakieś trzydzieści czterdzieści minut. Zobaczę, jak się ładnie już zrumieni, to będzie wtedy ok. Więc ja ją wkładam do piekarnika i widzimy się za chwilę. Więc tak prezentuje się zapiekanka wyciągnięta z piekarnika. Ona już jest lekko przestudzona. No troszeczkę wody się zebrało, no wiadomo, cukinia puści tą wodę. Ale teraz zobaczymy, jaki jest w środku ten efekt.
Pachnie super. Tak jak mówiłem, tej wody się trochę zebrało, ale zapiekanka wygląda świetnie. Mm. Smakuje świetnie. No tak szybki przepis. Naprawdę bardzo dobra. Pycha. Może nawet troszeczkę krócej bym ją piekł. Faktycznie um, jakieś dwadzieścia pięć minut by wystarczyło w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Może trzymałem ją nawet troszeczkę za długo, bo widzę, że cukinia, cukinia jest naprawdę, naprawdę mięciutka. A wolałbym, żeby troszeczkę była bardziej chrupiąca. No. Więc myślę, że te dwadzieścia pięć minut było jeszcze lepiej dla tak cieniutkiego, tak cieniutkiej zapiekanki. Mm. I co? Nałożę do pudełek, jutro biorę do pracy. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.